Witajcie moi drodzy, witam was ponownie Seter w kolejnym filmie, który mam nadzieję będzie lepszy od dwóch poprzednich, bo jednak miały dużo niedociągnięć, a do tego dzisiejszy temat jest dla mnie dość specjalny i wyjątkowy i chciałbym, by wszystko wyszło dobrze. Zapewne macie tytuły, które po ograniu sprawiły, że po ukończeniu danej gry mieliście efekt wow jeszcze przez długi czas, albo i może dalej macie taki efekt wow. Czasami nawet te gry nas do pewnego stopnia zmieniają albo odświeżają spojrzenie na gry. Moją grą, która zrobiła obie te rzeczy, jest dość mało znana w Polsce, niekoniecznie za granicą. Gra indie pod tytułem Oneshot. Oneshot to gra wydana przez Future Cat Games oryginalnie za darmo w dwa tysiące czternastym roku, a później usprawniona wersja została udostępniona na Steamie pod koniec dwa tysiące szesnastego. Należy ona do gatunku typu puzzle games, czyli gier typu chodzimy po lokacjach i rozwiązujemy zagadki najróżniejszego typu, nieraz wykraczając poza konwencjonalne rozwiązania, że tak się wypowiem. Zanim zacznę opowiadać o grze, to ostrzegam was, że mimo iż będę starał się tego nie robić za bardzo, to jednak film może zawierać spoilery, mniej lub bardziej psujące doświadczenia z grą. A też nie chcę, by znowu film trwał nie wiadomo ile, jako że jest to jedna z moich najulubieńszych gier wszechczasów, to raczej pojawią się tu te większe spoilery, zatem ostrzegam. Jeżeli nie graliście, a macie zamiar to zrobić, albo nawet obecnie ogrywacie tą grę, to radzę wyłączyć ten filmik. No ale nie wymuszam tego, to wasza decyzja. Jeżeli wam to coś zepsuje, jakieś doświadczenia konkretne, będziecie mogli mieć pretensje tylko i wyłącznie do siebie. A jeżeli graliście już, znacie tą grę, to zapraszam was do mojej kekcenzji. Zacznijmy standardowo od fabuły, bo zawsze tak mi jest zwyczajnie najprościej. Sterujemy Niko, bliżej niezidentyfikowanego chłopca lub dziewczynkę, czy innego ufolutka, czy kota. Nasz bohater budzi się w zrujnowanym domu bez światła, bez wody, wysuszonymi roślinami, dziurami w podłodze oraz rozwalonym telewizorem. Widać, że lubi urządzać niezłe balangi z zapasem kocimiętki. Ale ostała się jedna rzecz, czyli komputer! Je, najważniejsza rzecz dla każdego weeba. I pomimo, że nie ma prądu, ten dom to komputer działa! O M G, czarna magia.
Na komputerze pojawiają się komunikaty, które zwracają się bezpośrednio do nas. Chwila, omg, ta gra wie, że jestem graczem? Co? O tym, jak ta czwarta ściana jest burzona i czy jest dobrze burzona, powiem potem. No i komputer nam coś tam pierdzieli o tym, że Niko musi uratować świat, rozpalając na nowo słońce, a my musimy mu pomóc w tym zadaniu, żeby mógł wrócić do swojego świata, bo nie jest z tego świata, tylko jeszcze innego. Na końcu dodając, że żeby uratować Niko, mamy tylko jeden strzał. Polskie tłumaczenie jest z tego okropne. You only got one shot at this! Bo wiecie, one shot to nazwa też tej gry i... A, ale śmieszny żart, czy coś. Ech. Potem rozwiązujemy tutorialową zagadkę, znajdujemy wielką jak beczka żarówkę, która ma być nowym słońcem i ja się kurde pytam, jak to niby ma działać, no ale okej, może ta żarówka ma dwadzieścia tysięcy lumenów, luminów, jak to tam było, nie pamiętam. Nie uważałem na lekcjach fizyki. I wychodzimy z domu, gdzie zaczyna się właściwa gra. Celem jest dotarcie do wieży, by dać tam żarówkę, by świat, w którym się znajdujemy, miał nowe źródło świata, gdyż obecnie świat jest pozbawiony jakiegokolwiek większego źródła światła. Jest tu ciemno w cholerę i nic nie widzimy. A przynajmniej nie widzielibyśmy, gdyby nie ta wielka żarówa. A co się stało z poprzednim słońcem? Na- nagle zgasło z dnia na dzień. No, zdarza się dość często. Sam koncept nie jest szczególnie oryginalny. Od jakieś specjalne dziecko, które jest specjalne dlatego, że jest specjalne, zostaje przeniesione do innego świata i musi go uratować. Muszę przyznać, że sam na początku, kiedy pierwszy raz grałem w tą grę, nie pawałem właśnie przez to optymizmem. Jednak to, co sprawiło, że do dziś pamiętam o tej grze i tak bardzo zapadła w mojej pamięci, jest historia podróży do celu. Generalnie mamy do przemierzenia trzy obszary. Po kolei pustkowia, lasy oraz miasto. Każdy ma coś do zaoferowania. Pustkowia są, a przynajmniej tak mi się wydaje, kurde, największą lokacją i nie ma tam zbyt wiele rzeczy do interakcji. Co ma sens, bo to przecież pustkowia, jak nazwa mówi. Całość ma dość mroczny i depresyjny klimat, który podkreślają dialogi z N P C-tami. A o samych N P C-tach powiem za niedługo. Mimo że lubię to miejsce, to według mnie jest tutaj trochę za dużo chodzenia z kąta w kąt, by wykonać jedną rzecz, bądź wziąć jedną rzecz. A obszerność tego miejsca śmie mi sugerować, że pustkowia służyły twórcom bardziej do poeksperymentowania we wczesnych fazach tworzenia gry, No ale jako że wszystko fabularnie trzyma się kupy i nie ma żadnych bugów, glitchów i tak dalej, to myślę, że jest ok. Kolejne są lasy, które są moją ulubioną lokacją. Tutaj też mamy trochę chodzenia z kąta w kąt, ale jakby to ująć, mam takie wrażenie, że są zrobione bardziej konkretnie. To chyba jest dobre słowo. Tutaj klimat zmienia się drastycznie, gdyż z narracji Łe, wszyscy zginiemy i nic na to nie poradzimy, łe, oraz ciemnych kolorów przechodzimy do przytulnej, wręcz gościnnej, ośmielę się rzec, atmosfery. A kolorystyka zmienia się na żywe i pobudzające kolory. Nawet N P C-ty, mimo że kilka razy jest wspomniana możliwa zagłada świata, to są bardzo pozytywni, nastawieni entuzjastycznie do ogólnie życia. I to tu gra zaczyna być naprawdę ciekawa i taka osobista, a nawet zachodzi graczowi za skórę, zwyczajnie uśmiercając jedną postać, która może pod kątem ogólnym nie jest jakoś super ważna, a nawet za długo nie gości na ekranie. Jednak zostało to tak dobrze poprowadzone, że szokuje i wprowadza w ten specyficzny stan, który zapewne każdy doświadczył podczas jakichś mocnych wydarzeń w grach. Nie potrafię tego uczucia opisać, ale na pewno wiecie, o czym mówię. Ostatnią lokacją jest miasto, co do którego mam mieszane odczucia. Mam wrażenie, że chciano tu wmieszać trochę klimatu pustkowi, trochę lasu i dodać do tego takiej stanowczości, ale efekt końcowy jest taki, że jest tu zwyczajnie nudno przez jakieś osiemdziesiąt procent czasu i nic konkretnego nie mogę tu powiedzieć, no bo no, było nudno. Kolejny raz chodzimy z kąta w kąt, rozwiązujemy zagadki, pogadamy trochę z N P C-tami, aż dochodzimy do wieży i przechodzimy do czwartej lokacji. Ale Seter, powiedziałeś wcześniej, że są trzy lokacje. To prawda, no ale jednak wypada chociaż wspomnieć o tym. Po wejściu do wieży gra staje się zupełnie liniowa, a my musimy pokonać, nazwijmy to, sprzeczności losu i ukończyć naszą misję. Jednak gdy już jesteśmy prawie u celu, dowiadujemy się, że jeżeli uratujemy ten świat, Niko nie wróci do domu. Jedynym sposobem, by go odesłać, jest zniszczenie żarówki, którą dzierżyliśmy przez całą naszą drogę tutaj. Jednak to doprowadzi do praktycznie natychmiastowej zagłady świata, w którym przebywamy już przez tyle czasu. Stajemy przed, jak to nazwa mówi, jednostrzałowym wyborem. To dalej brzmi źle. Jak pierwszy raz tu dotarłem do tego momentu, to mnie zamurowało i zwyczajnie nie umiałem zdecydować. No bo szczerze, kto od tak by się zdecydował na jedno albo drugie?
W końcu przez całą grę szliśmy tutaj do tej wieży, żeby uratować ten świat, a teraz co, nagle mamy, mamy po prostu wszystko zostawić w cholerę? Mamy po prostu powiedzieć elo basta i na razie? No, tak się nie robi zwyczajnie, no ale też chcę odesłać Niko do domu. A nie chcę, żeby tutaj tkwił na zawsze bez rodziny i tak dalej. No ale w końcu, o ile dobrze pamiętam, wybrałem, że uratuję świat. Potem mija nam kilka scenek, a na końcu widzimy pusty pokój i gra się wyłącza. Przy każdym uruchomieniu od teraz gra będzie pokazywać ten owy pokój. I tak kończy się Oneshot, a przynajmniej jego pierwsza połowa, gdyż wystarczy usunąć nasz save, by ponownie móc zagrać. Jupi! Generalnie gra ma tak zwany Solstice Run, który odblokowuje się po pierwszym podstawowym ukończeniu gry oraz, to od razu powiem, można ukończyć go tylko i wyłącznie raz. A jeżeli chce się go powtórzyć, konieczne będzie ponowne przeinstalowanie gry. Jednak co w tamtym biegu się odwala, już zostawię, bo jest to po prostu coś, co trzeba doświadczyć i jest bardzo liniowe, więc tak jak mówiłem, nie chcę spoilerować nadmiernie, nie? Postacie nie są jakoś super głębokie, a bardziej charakteryzują się jedną bądź dwoma cechami. Lecz nie jest to oczywiście problem, bo są zrobione bardzo przystępnie oraz dobrze i ciężko kogokolwiek tak szczerze nie lubić. A jako że natrafimy na całkiem pokaźną gromadkę podczas całej gry, jest to dość imponujący wyczyn. Chociaż żałuję, że nie ma z nimi jakichś głębszych rozmów, z którymi chociażby mogłoby wyniknąć jakieś fajne backstory, bo tak to zostaje nam, o ile dobrze pamiętam, tylko jedna postać, która ma jakieś backstory pokazane, ale i tak można też w dosyć łatwy sposób to ominąć, więc no, jest to minus jak dla mnie. Jednak oprócz tego faktu, to tak jak mówiłem, każda postać jest przynajmniej lubialna z tego lub owego powodu i każda też dodaje charakteru temu światu. Zagadki, mimo że są ok, to mogłyby być momentami bardziej zagadkowe, że tak powiem. Gra działa na zasadzie idź tam, znajdź coś tam, połącz to z tym i idź dalej. Nie mam nic do tego rozwiązania, jednak na przestrzeni całej gry robi się to dość nudne. Po prostu wystarczy znaleźć wszystko, co się da, połączyć to z wszystkim i zobaczyć, co kurde wy- wyjdzie z tych wszystkich kombinacji. Są tutaj co prawda z trzy, może cztery zagadki, takie, które wykraczają trochę poza ten schemat i mają w sobie jakąś większą głębię, jednak brakuje mi tutaj ich większej ilości, nie? To, co jednak jest perfekcyjne pod każdym względem, to muzyka, która świetnie wpasowywuje się w dane lokacje oraz świetnie odzwierciedla ich klimat. Jest to jeden z lepszych tracków, jaki słyszałem w grach i powinniśmy mieć kurde więcej muzyki w grach, która oddaje klimat, a nie jest generycznym utworem, który pasuje pod prawie każdą sytuację. Dajmy na to, muzyka na pustkowiach jest mroczna i tajemnicza. Muzyka w lesie jest taka pobudzająca, wesoła, ale nie jednocześnie jakaś chaotyczna, rock and roll i tak dalej, tylko spokojna, co oczywiście pasuje. No i tak jak powiedziałem, O S T tej gry jest wybitny i właśnie dlatego jest to jedyny oficjalny soundtrack gry, jaki w życiu kupiłem, bo mnie stać na wszystko. Grafika stawia na pixel art i tak jak zwykle nie jestem fanem pixel artu, szczególnie ostatnio, bo mam wrażenie, że każda gra, która stosuje pixel art, zaczyna wyglądać tak samo. To tu, mimo że nie jest to jakiś super, mega, duper, hiper poziom, to jednak jest bardzo przyjemna dla oka, z wyróżniającą się kreską i specyficzną paletą kolorów. Tym bardziej, co mogę pochwalić, jeżeli chodzi o grafiki, to talking sprite'y postaci, które też bardzo dobrze oddają emocje obecnie im towarzyszące. Jeżeli chodzi natomiast o burzenie czwartej ściany, tak jak mówiłem wcześniej, gra zdaje sobie sprawę, że ktoś gra, ktoś steruje Niko. Całość jakby interakcji z nim opiera się właśnie na tym, że mówi do nas, prowadzi z nami interakcje, dialogi, a przynajmniej próbuje robić dialogi, bo wiadomo, nie możemy mu odpowiadać, a przynajmniej nie zawsze, bo czasami jest możliwość odpowiadania, no ale to są bardziej pytania typu tak, nie. A poza tym aspektem to myślę, że czwarta ściana jest bardzo dobrze burzona, w taki wiarygodny sposób dla tej gry. Nie czuć tutaj po prostu takiej sztuczności, ani że jest to zrobione na siłę, więc jak najbardziej uważam to za dobrą rzecz. Teraz czas na te pomniejsze rzeczy. Wiem, że nie rozgadałem się jakoś szczególnie na temat postaci, muzyki, grafiki i tak dalej, i tak dalej. No ale tak jak mówiłem, nie chcę gadać za dużo, bo nie chcę, żeby ten filmik był mega super długi, jak już mówiłem, i pewnie jeszcze raz przynajmniej o tym powiem, jak nie więcej. No i teraz będę gadał po prostu o tym, co mi przyjdzie do głowy. A zacznijmy od czegoś, co mnie wkurwia niemiłosiernie. Gadanie fanboyów Undertale'a, że Oneshot to podróbka. Undertale ukazał się w dwa tysiące piętnastym roku, a Oneshot w dwa tysiące czternastym. Tak, była to wersja z wieloma różnicami względem oryginału, Jednak te zmiany w głównej mierze były audiowizualne, a gra sama w sobie pozostawała taka sama, a to, że została skomercjalizowana po Undertale'u się nie liczy. Bo to była tylko lepsza wersja tej gry. A do dziś spotykam się z rakowym gadaniem, że Oneshot nie jest wart swoich pieniędzy i lepiej kupić Undertale, bo był pierwszy. Jak widzę takie po prostu pierdolenie, to aż chce mi się tym ludziom przypierdolić w mordę. Kolejna sprawa, już bardziej neutralna. Wiecie, że Oneshot został oryginalnie stworzony na R P G Makerze? Jak ja się dowiedziałem, to byłem w niemałym szoku, bo R P G Maker głównie kojarzy mi się z projektami stworzonymi na gotowych asetach, służące do nauki, albo zabawy dla randomów takich jak ja, którzy są beztalenciami. A tu proszę, taka niespodzianka. I wiem, że są też inne perełki stworzone na tym silniku, jednak osobiście nie pamiętam żadnych, niezależnie czy w nie grałem czy nie. No ale wiem, że są, ale z głowy ich nie wymienię. Oneshot również ukazał się na konsolach w tak zwanej World Machine Edition, która wyróżniała się tym, że w porównaniu do normalnej wersji tu mamy już pulpit jako część gry. No bo jak inaczej na konsolach wchodzić w pliki gry? No właśnie. Mamy również dostęp do muzyki, info o postaciach, a także możemy kustomizować owy pulpit. Zwyczajnie działa to tak jak w Doki Doki Plus, tylko że bez jakiegoś gównianego metaloru. Na koniec powiem o jednej z ciekawostek z pierwotnej wersji gry, tej z dwa tysiące czternastego zrobionej w R P G Makerze. Po rozpoczęciu gry i przejściu pierwszej łamigłówki w wpisywanie hasła do komputera, mieliśmy opcję zamknięcia gry. Logiczne. Jednak wtedy gra nas informowała, że Niko tego nie przeżyje. Jeżeli zignorowaliśmy ostrzeżenie i wyłączyliśmy grę, a potem próbowaliśmy na nowo ją uruchomić, witało nas zniszczone, opustoszałe menu z niepokojącą muzyką. Po wejściu do gry wita nas początkowy pokój z jeszcze bardziej niepokojącą muzyką, która jest też dość chaotyczna. No i słychać jakieś dziwne odgłosy, jakby jęki potępionych dusz. Nie możemy nic zrobić. Gra zabiera nam możliwość zrobienia czegokolwiek, więc jedyne co nam zostaje to kliknąć czerwony krzyżyk, by wyłączyć grę. Jednak po jego wciśnięciu pojawia nam się błąd o treści Zabiłeś Niko. Klikając OK, Gra się wyłącza. Jednak spokojnie, gdyż ponowne uruchomienie gry wszystko naprawia i wszystko odgrywa się normalnie. Poza tym, że musimy przechodzić grę od nowa. Fuck. Nie, nie wychodźcie z gry w tej wersji i grajcie, aż nie natraficie na osamotnione łóżka w specyficznych lokacjach. To są zapisy i z nich korzystajcie, jeżeli chcecie ograć oryginał, a nie chcecie wszystko na, e, na jedno kopyto robić. Okej, myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o ten film. Nie powiedziałem oczywiście wszystkiego o tej grze, no ale szczerze nie chciałem robić tego głównie z dwóch powodów. Pierwszym jest to, że jeżeli ktoś jest zainteresowany tą grą, to nie chciałem odbierać mu radości z odkrywania rzeczy na własną rękę, mimo że jak powiedziałem, film mógł zawierać spoilery, no ale w recenzjach jest to nieuniknione, by zaspoilerować choćby jedną rzecz. Drugi powód jest taki, że nie chce mi się znowu montować super długiego filmu, bo gdybym trzeci film pod rząd musiał tak długo montować i taki długi by powstał, to, to bym nie wytrzymał i skoczyłbym z łóżka. Ech. Jeżeli film się wam spodobał, to zostawcie zasięgi! Znaczy się like i komentarz. A jeżeli się wam film nie spodobał, to co bardziej istotne, zostawcie krytykę, bym mógł robić lepsze filmy w przyszłości. Ja się z wami żegnam, to był Seter i widzimy się w następnym filmie.